Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj razem ozdobimy sobie dwie rzeczy w moim pokoju. Będzie to moje piękne łóżeczko, na które jest zazwyczaj moim tłem na shortsy oraz moją tablicę korkową, którą tutaj widzicie. Dobrze, a więc nie przedłużam i zabieram się do ozdabiania. Postanowiłam, że zaczniemy sobie od mojego łóżka. I tutaj najpierw pokażę Wam moje ozdoby. I tu jest taki rysunek. O, tu jest taki o z twarzą. I mam tutaj jednego motylka, tutaj drugiego, tylko trochę mi się zarulanował. I tutaj trzeciego motylka. Dwa są na suficie, jeden na ścianie. Ale teraz nie przy łóżku będziemy ozdabiać, tylko przy biurku tworzyć nowe ozdoby. Przypominam, że jest marzec i początek wiosny. Wzięłam sobie markery oraz kredki 46 kolorów, kartki, a resztę znajdzie się w szufladach na boku. Zawsze możemy też coś wydrukować. Idą nasze motylki. Dawać, dawać, dawać. No, jeszcze drugie. No idź, idźcie. Idą. Zabieramy się do kolorowania. Czas wybrać kolor, czyli coś, czego najbardziej nie lubię, bo zawsze nie wiem, na który kolor się zdecydować. Ale błagam, kto by mógł się zdecydować, jak to jest tyle kolorów? No bo nie ja. Jednak się zdecydowałam, będziemy kolorować różowym, takim jasnym różowym. Dwa motylki mam już skończone, teraz pora na drugie dwa. Robimy sobie taki różowy, jeszcze jeden pójdzie na biurko.
Czary mary. No cóż, czary mary tak naprawdę nie działa i wszystko muszę robić sama. Potrzebuję relaksu. Malowanie kropeczka obok kropeczki to już tutaj o mnie zmęczyła. Muszę się odstresować. O. Dobra, odstresowałam. Ostatni motylek. Ha! Piszcie w ogóle w komentarzach, czy chcecie więcej ozdabiania łóżka, tablicy korkowej lub w ogóle mojego biurka. Piszcie, piszcie, piszcie. Przyjmę wszystkie pomysły. Tak mnie teraz naszło, żeby dokupić sobie LEDy na tą tablicę. Idę sprawdzić, ile one kosztują. A, LEDy. LEDy. Nie wiem, do pokoju. Aha. A, dobra, nie chce mi się szukać. W ogóle zakupiłam sobie wczoraj takie piękne kwiatuszki, brateczki. Było ich bardzo dużo, ale te po prostu, no, mua, idealne. Wreszcie skończę. Ale trzeba teraz to wyciąć. Lecę do. Dobra, teraz tą piękność trzeba zgiąć. Jest pięknie zgięty motylek. Odcięłam mu głowę. No trudno, zdarza się. Muszę się napić. Wszystkie motylki wycięte, więc możemy zacząć je wieszać. Lecz do łóżka biorę ze sobą tylko dwa. Pozostałe dwa idą na tablicę. I przyszedł czas na moją ulubioną część. Wow! Nie, no ja tak mogę cały dzień. Wiecie, co jest najgorsze? Znajdowanie początków w taśmie.
Naklejamy. Tasiemka nalepiona. Dobra, ja swojego motylka chcę powiesić tutaj. Obok różowego. Jeżeli uważacie, że to złe miejsce, piszcie w komentarzach, ja to przemienię. Natomiast ty, mój drogi, idziesz tu. No i jak pięknie. Nie wiem, czy tutaj coś więcej dodawać, bo moim zdaniem jest git. Piszcie w komentarzach, najwyżej zrobię drugi odcinek, czyli part 2. A teraz idziemy na biurko. Czas to wszystko zdjąć. Dobra, mamy tyle tych do przypinania. Jeżeli nam zabraknie, to jeszcze poszukam w garażu. Dobra, gdzieś to schowam i zabieram się za ozdabianie. W sensie większość rzeczy i tak tam będzie wisieć. Na tej kartce zrobię teraz jakieś napisy, kwiatuszki i takie inne, wiecie. Bo w sumie wydrukuję kwiatki. Drachce, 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 wow. Wy widzicie w lustrzanym odbiciu, ale to jest napisane wiosna. Z wykrzyknikiem i kwiatuszkiem. Wiosna. Przyczepiłam ją sobie tutaj. Idę wydrukować kwiatki. Wybrałam takie kwiatuszki. Dobra, mamy naszą zdobycz. Ale to już jest ostatnia, bo ta drukarka chyba ma mnie dosyć. Na tablicy pojawił się już pierwszy kwiatek i mój plan lekcji. I oczywiście nie może zabraknąć mojego ukochanego mini rysunku, który znajdzie się, myślę, gdzieś tu. Nie no, nie wiem, jeszcze zobaczę. W końcu powiesiłam go tutaj.
Tak się póki co prezentuje. Jeszcze będziemy, myślę, tutaj coś dodawać, tutaj, wszędzie. Na tablicy koniecznie muszę zawisnąć kotełki. Koteły zawisły tutaj. Znalazłam takie kwiaty, nie wiem, co z nimi zrobić, ale też gdzieś wylądują. Zabrakło mi już pinesek, więc to jest efekt końcowy. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie subika, który powinien być szary, dzwoneczka oraz like. Przypominam, że za 50 subskrypcji będzie specjal, więc warto. Ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!